Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie majowe i zapraszam Was do kursu Tarota, który startuje od 20 maja i zapraszam Was do zakupu, bo to jest pierwsza część Arkana Wielkie oraz Tajniki pracy z energiami wyższymi. Ten kurs możecie już teraz zakupywać, a on będzie wysyłany w postaci linków od 20. Możecie też od 20 kupować, jak chcecie. W każdym razie, kochani moi, wiem, że jest zainteresowanie, wiem, że spływa bardzo dużo pytań, dlatego też przychodzę z odpowiedzią. Zapraszam Was także do czytań ekspresowych, do rozmów ekspresowych. To są usługi realizowane w 24 godziny. Zapraszam Was do czytań partnerskich, do kursu Odzyskaj swój blask dla kobiet, a także zapraszam Was bardzo, bardzo cieplutko i serdecznie do wszystkich moich usług, które Wam oferuję, w tym do pakietów majowych, czyli możecie sobie wybierać dwa czytania. Dobrze, moi drodzy, moje kochane wagi, zobaczmy, jak tutaj prezentuje się maj dla Was, moje kochane, moi kochani. Zobaczmy maj, energia maja. Popatrzmy dalej. Karty Twoje światło. Co tutaj chciałoby być powiedziane dla Ciebie? A także karty Rada z kart mocy. Dobrze. Maj dla wag. Jaka energia? 4 kielichy. Kochani moi, powiem tak. Maj jako miesiąc o wibracji 5 jest energią zmian i energią transformacji. Energią wyjściową i punktem wyjściowym dla Was w maju jest taka energia smutku, zwątpienia, apatii. I powiedziałabym, że widać to na polu uczuciowym. Tutaj przychodzi do Was zwierzątko, to może być Wasze zwierzątko, piesek, kotek. Też jeszcze usłyszałam dziecko, tak? Przychodzi do Was Wasze dziecko i widzi tą lawinę tych łez, ten smutek, to Wasze zamknięcie i chce Wam pomóc, tak? Żebyście tak nie zmokli.
Jest to istotka bardzo taka bezbronna i tak jak mówię, to jest albo Wasze zwierzątko, albo to jest Wasze dziecko, które tak na swój taki nieporadny <laughs> sposób chce po prostu wnieść troszkę koloru do Waszego życia i też tą parasolkę tutaj dlatego właśnie przynosi i trzyma. Kochani, no energia tego miesiąca dla Was z jednej strony jest smutna, bo mamy tutaj rozczarowanie uczuciowe, mamy tutaj smutek, mamy tutaj też takie zamknięcie w tym bólu, ale z drugiej strony ta czwórka kielichów jest dosyć dobrą energetyką, dlatego że zobaczcie, ta trawa tutaj jest bardzo piękna, jest zielona, jest soczysta. A więc tak jakby Twoje łzy, czy też ta woda tutaj, ten deszcz, tak? No ale mówimy o tej energii, tak? O energii mówimy, energii, która będzie Ciebie podlewać. Czyli tutaj coś nabiera koloru, coś się staje soczyste. I ja tutaj zaczynam czuć taki głęboki oddech, taki oddech świeżości, który gdzieś tutaj dla Was się pojawia. I powiem Wam, że są tutaj też pokazane nowe szanse dla Was. Ponieważ czwórka zawsze niesie szansę. Tylko problem przy czwórce polega na tym, że my jesteśmy tak jakby od tej szansy odwróceni. My tej szansy nie widzimy, ponieważ nie mamy siły jej zobaczyć, bo tak bardzo inwestujemy energię w ból, w cierpienie, tak? W jakieś niepowodzenie. Tak bardzo tutaj też oczekujemy miłości, czy też wsparcia, konkretnie partnera uczuciowego, że brak jakby powodzenia w tym obszarze totalnie odcina nas od koloru życia, odcina nas od świata zewnętrznego. I tutaj też jest taka informacja dosyć niewygodna, ponieważ ten ból, ten smutek jest realny i te tak jakby powody są realne, ale to też jest informacja dla Ciebie o pewnej zależności emocjonalnej Twojej od innych ludzi.
I teraz, żeby nie było tak smutno, bo ta karta naprawdę niesie też, kochani, dobre znaczenie, bo tu mamy te nowe, piękne szanse. Zapytajmy, o jakie szanse chodzi najbardziej, tak? O jakie szanse chodzi najbardziej? Ciekawe bardzo. O szansę na miłość. Tutaj się pojawia dla Was właśnie, tutaj się pojawia dla Was szansa na miłość. Tylko że, zobaczcie, tylko że po prostu to jest nieprzyjmowane. Ta miłość nie jest przyjmowana. No dobrze, zapytajmy w takim razie, co tutaj z tym zrobić, bo tutaj tak, tu jest smutek z powodu uczuć czy miłości, a tu jest miłość, która stoi, tak, która patrzy się, która jest w oczekiwaniu. Ale my tu mamy przekonanie, że nie ma tej miłości. My właściwie tej miłości tak jakby nie widzimy, bo jesteśmy cały czas w jakimś rozczarowaniu, w jakimś smutku, w jakimś żalu, tak? Więc doprecyzujmy, kochani, tutaj jeszcze, jaka jest rada dla Was w takim razie, bo tutaj tak cierpimy, że nie ma tej miłości, przy czym ta miłość czeka i stoi. Jaka jest rada? Zmartwychwstanie. Wybaczenie, pojednanie. Ale to jest bardzo głęboki temat. Ponieważ to jest temat, kochani, związany z Waszą przeszłością. Tutaj nawet chcę powiedzieć, że się powtarza jakaś historia, bo ona chce być uzdrowiona, chce być zobaczona. Przy czym tak jakby nie stawiacie się na ten sąd ostateczny, nie stawiacie się na to wezwanie. Tu trzeba, kochani, i tutaj powiem szczerze, że widzę bardzo duże powiązanie z Waszą przeszłością, z Waszym dzieciństwem, z tematami, które się powielają w Waszym życiu i są nieuzdrawiane.
Tutaj też chodzi o pewnego rodzaju takie jakby odpuszczenie, wybaczenie komuś, ale to może mieć swoje korzenie w bardzo, bardzo odległych czasach. Czuję zamknięcie, tak? Czuję Wasze zamknięcie, ale rada jest taka, nawet usłyszałam, żeby poprosić aniołów, archaniołów o pomoc w uleczeniu Waszego serca, bo tu to serduszko Wasze cierpi, tak? Cierpi, bo nie ma miłości, przy czym samo odwraca się od tej miłości, która tu jest. Jak nie w Waszym życiu obecnie, to w Waszym polu energetycznym. Dobrze, zobaczmy tutaj z kart Twoje światło. Zrób sobie przerwę. To zadanie na całe życie, nie na jeden sezon. Zejdź z bieżni. Więc to też może chodzić o to, żebyście Wy sobie po prostu pewne tematy, kochani, odpuścili, żeby sobie właśnie zrobić przerwę w tym takim smutku, w tym takim płaczu za czymś, za kimś. Może to jest też przekaz, że Wy cały czas za tą miłością gdzieś gonicie, podążacie, biegacie. Albo tutaj też może jakieś macie takie pragnienia, by ta miłość była taka i taka konkretnie. Bo tutaj to serduszko jest takie delikatne wasze bardzo, tak? I tutaj widać bardzo dużą, kochani, taką wrażliwość i no i taką też, powiedziałabym, tą zależność emocjonalną, tak? Bo tu, kochani, Wy tak jakby mi się pokazujecie w odcięciu od miłości, w odcięciu od tych uczuć, tak? Możliwe, że też w uwierzeniu w to, gdzieś na bardzo głębokim poziomie, że mnie kochać nie można, że ja nie zasługuję na miłość. Przy czym ta miłość tutaj jest i ona będzie w waszym życiu.
Tylko te tematy miłosne wymagają tej takiej, powiedziałabym, przerwy. Przerwy w jakimś smutku, bardzo głębokim smutku. To jest bardzo dużo smutku, tak? Ale maj Tobie przynosi tą miłość i to uzdrowienie. I rada dla Was, kochani, jestem bardzo ciekawa. Właśnie, nie pozwól nigdy, by nawet najbardziej niesprzyjające okoliczności zewnętrzne spowodowały, że zrezygnujesz ze swoich marzeń i celów. I to też jest ważne tutaj dla Was, bo tutaj rzeczywiście, kochani, może być tak, że były jakieś sytuacje, które odebrały Wam tą wiarę, tak? I wiecie co? I ja tutaj czuję taką tendencję i skłonność, że właśnie z powodu jakiegoś niespełnienia uczuciowego dużo czasu zostało zmarnowane i stracone. Tak, bardzo dużo czasu. I rzeczywiście te okoliczności zewnętrzne mogły być w przeszłości niesprzyjające, ale Ty właśnie tutaj też masz się, wiesz, czego nauczyć i maj Ci to pokaże, że nawet jeżeli nie ma tego spełnienia uczuciowego teraz, to to spełnienie przyjdzie w momencie, kiedy Ty nie zostawisz siebie w tym smutku. Kiedy Ty tak jakby będziesz mimo wszystko realizować swoje marzenia i cele. Bo tu jest dużo przelanej wody, tak usłyszałam. Kochani, to jest czytanie indywidualne, przepraszam, ogólne. Na indywidualne Was zapraszam, bo dla każdego będzie coś innego, tak? Ale ogólna energetyka taka się pokazuje i tak naprawdę energia jest sprzyjająca, żeby właśnie sobie zrobić przerwę w tym smutku, w tej boleści i zająć się, kochani, albo po prostu sobą, albo pracą nad pewnego rodzaju niezależnością emocjonalną najbardziej. Bo tutaj właśnie ta zależność emocjonalna Wam burzy dostęp do obfitości. Tak? Wszystkiego dobrego, pa pa.